Internetowa lekcja religii. W czasach zarazy, gdzie Bóg jest na pierwszym miejscu, tam wszystko jest na swoim miejscu. Maj miesiącem maryjnym. Święty Augustyn miał wyrazić bardzo ważną prawdę związaną z działaniem Boga w świecie i w człowieku. Łaska nigdy nie niszczy natury, ale ją uszlachetnia. Jest to ważna wzmianka, która pozwala zrozumieć również charakter maryjny, jaki celebrujemy w miesiącu maju. Po pierwsze, działanie łaski dostosowuje się do natury człowieka, będącego w drodze i w ustawicznym rozwoju. Po drugie, działanie to korzysta z wszelkich zmian, jakie w tym czasie zachodzą. Maj w Kościele katolickim jest miesiącem szczególnie poświęconym Matce Bożej. Parafie i rodziny intensywniej modlą się w tych dniach za wstawiennictwem Maryi, odmawiając między innymi litanię loretańską. Nabożeństwa majowe są najbardziej popularną formą czci Matki Bożej w tym czasie. Kościół, najpiękniejszy miesiąc w roku, poświęca tej, która była najpiękniejszym kwiatem ziemi. Faktycznie to ona jest najpiękniejszym kwiatem, jaki zakwitł ze stworzenia. Różą, która ukazała się w pełni czasu, gdy Bóg, posyłając swego Syna, obdarzył świat nową wiosną. Jest też zarazem pokorną i dyskretną protagonistką pierwszych kroków chrześcijańskiej wspólnoty. Maryja jest jej duchowym sercem, albowiem sama jej obecność pośród uczniów jest żywą pamięcią o Panu Jezusie i zadatkiem daru Jego Ducha. Po raz pierwszy oficjalnie nabożeństwo majowe odprawiono w Polsce w Kościele Świętego Krzyża w Warszawie w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku. Po trzydziestu latach trafiło ono już do wszystkich parafii i stało się bardzo popularne. Centralnym punktem nabożeństwa majowego jest odśpiewanie lub recytacja litanii loretańskiej, poprzedzonej i zakończonej pieśniami maryjnymi. Litanię odmawia się w kościołach lub przed przydrożnymi kapliczkami lub krzyżami. Na litanię loretańską składają się wezwania skierowane do Boga w Trójcy Jedynego, następnie pięćdziesiąt dwa wezwania do Matki Bożej, przyzywające jej różne tytuły, wreszcie trzy wezwania skierowane do Jezusa Odkupiciela.
Wezwania do Matki Bożej stanowią zasadniczy trzon litanii loretańskiej i dzielą się na trzy grupy. Dogmatyczne, podkreślające miejsce Maryi w dziele zbawienia, historiozbawcze, uwypuklające jej rolę w całej historii zbawienia oraz tak zwane eschatologiczne, wskazujące na jej stan błogosławiony w niebie, stając się tym samym gwarancją zbawienia oraz potężną orędowniczką przed Bogiem. W miesiącu maju zachęcam do udziału we wspólnej modlitwie z innymi wierzącymi w nabożeństwach majowych. Można również samemu w domu odmówić sobie litanię loretańską.
Bye bye.
Serdecznie pozdrawiam, ksiądz Darek. I pamiętajcie,